Siemka! Witajcie w kolejnym odcinku z Heavy Raina. <clears throat> Lecimy dzisiaj z kolejnym odcinkiem, który się będzie nazywać W Potrzasku. Ja myślałem, że ten motyw odcinka <clears throat> pojawił się trochę później, chociaż chyba, że to szybciej to nawet jest. A, nie możemy jeszcze myśleć myślami. <clears throat> Dziwna ta gałka na środku drzwi.
Lauren?
<clears throat>
Przepraszam, Scott.
Trzeba było słuchać, panie Shelby. Mówiłem, żeby odpuścił pan śledztwo. Pański syn jest seryjnym mordercą. Ile dzieci musi zabić, żeby pan to zrozumiał? Gordy nie jest święty, ale to mój syn. Pan nie ma dzieci, panie Shelby, więc nie zrozumiem. Nie daje mi pan wyboru. To koniec pańskiego śledztwa. Na zawsze.
Okej. <clears throat> Tutaj nie wiem, czy Scott może umrzeć. Wiem, że Ron chyba może umrzeć.
Lauren! Lauren, obudź się! Lauren!
Aha.
Stary durniu, nic nie zadziała, dopóki nie włączysz zapłonu.
Jezu, normalnie jakbym widział etap z Otanem.
Cholera jasna!
Jest. No. A co jest?
Chwila, chwila. Źle to zrobiłem, jeszcze raz. Chciałem uratować tą, a ją zostawić.
Lauren!
Nie to klikam.
Lauren, obudź się! Lauren!
Okej. Okej. Czyli trzeba ją najpierw próbować obudzić. Zapomniałem. Prawie zrobił gdzie mnie uratuje. No nieźle.
Chciałem wrócić do pływania. Nie tak to sobie wyobrażałem. Masz tu może gdzieś samochód? Mój już można wypieprzyć na szlak.
Pewnie, że mam. Co chcesz zrobić?
Pójdę wyrównać rachunki. Chodź, zabiorę cię do domu. Zamknij drzwi i okna i nie wpuszczaj nikogo poza mną. Jasne?
Uważaj, Scott. Nie chcę cię stracić.
<laughs> To będzie trzeci odcinek, gdzie wczytałem zapis, bo tu będzie trzeci fail. <laughs> Ale tutaj to już myślałem, że on ją z nią wyjdzie. Jaki wkurzony. Na D. <laughs> Jak wjechał do domu. No brawo. Dobrze, nie muszę się nim poruszać.
O. Gore Kramera. Ciekawe, raz musieli powtarzać tą scenę. <laughs> I wleciał oknem. Dobrze. Niekiedy mało klawiszy jest. Czemu tylko jeden? Czy on chyba nie przeładował ani razu.
Cofnij się! Nie podchodź, bo strzelę! Stary dureń. Proszę.
Aha, ja chciałem trząsać ręką.
Twój synalek zabijał dzieciaki, prawda? To zabójca z origami! Nie! Jest niewinny! Nie jest zabójcą! Nie jest!
Pierdolony kłamca! Mów prawdę!
Nie! Nie, proszę! Nie rób mi krzywdy!
Ostatnia szansa.
Nie wiem! Przysięgam! O niczym nie wiem! Stój! Stój! Błagam.
Jezu.
Powiem wszystko. Gordy lubił, żeby spełniać jego zachcianki. Chciał być taki jak zabójca z origami. Więc porwał dzieciaka i trochę za mocno go podtopił. To był wypadek. Głupi wypadek. Miało być dla zabawy.
Czyli jeden z tych dzieciaków.
Wszystko mi powiedział. Jak mówił, to płakał. Żałował, że tak się stało. Co by nie zrobił. Gordy to mój syn. Nikt nie będzie tęsknił.
Co?
Za chłopcem, którego zabił. Nikt nie będzie tęsknił. To przybłęda z ulicy jak reszta.
Ty odrażający śmieciu.
A co z Johnem Shepardem? Czemu zostawiasz kwiaty na jego grobie?
Ja byłem szefem budowy, na której zginął. Nie potrafię zapomnieć. 30 lat zanoszę kwiaty na jego grób.
John miał brata. I co z nim?
Nie wiem. Chyba go adoptowano. Jego matka... Ona powinna wiedzieć. Nazywa się Ann. Ann Sheppard.
Ciekawe, czy to jest skrót od Anny. Ann.
O, moje serce! Moje serce! Szybko! Moje lekarstwo! W szufladzie, tam!
Dobra. Nigdy...
Jeśli go zostawię, nie będę lepszy.
Dziękuję. Uratowałeś mi życie.
Zaczynam żałować.
I bez przesady, Scott. To on takie głośne kroki robił? Okej. O, <laughs> dwa achievementy. Ciekawe, co będzie tu z Madison. Okej. Jezu, a ten etap szybko poszedł. Ledwo co 10 minut odcinka.
Seanowi Marsowi zostało tylko kilka godzin życia. Mam nadzieję, że nie tracę tu czasu. John Sheppard umarł 30 lat temu. Mam nadzieję, że jego matka będzie znała rozwiązanie tej zagadki. Dzień dobry, szukam pokoju Ann Sheppard.
Proszę się wpisać do księgi gości. Jest pani członkiem rodziny?
Tak, można tak powiedzieć.
O, ucieszy się, że ktoś ją odwiedza. Nikt do niej nie zagląda. Z powodu Alzheimera ma problemy z pamięcią, ale to i tak na pewno ją bardzo ucieszy, wie pani. Sala numer 19 na końcu korytarza.
Ale łatwo.
Dziękuję. Szukam pokoju 19.
Szukam pokoju 19.
Orchidea. Mogę wejść w nią? <laughs> Ha, ale zrobili. Ona wygląda jak on. Nie. Gdzie tu w lewo? 17. 17. Ty, gdzie ten pokój? Ej, no bez jaj. Aha.
Dzień dobry, pani Sheppard.
Już pora na moje lekarstwa?
Nie, pani Sheppard, ja...
Zawsze się spóźniają z lekarstwami. Czym oni się tu zajmują? Gdzie indziej zawsze są na czas. Ale tutaj...
Nazywam się Madison Page. Jestem dziennikarką. Chciałabym zadać pani parę pytań o pani syna.
Nie lubię tego szpitala. Mają niedobre jedzenie, wie pani?
Pff. Narzekanie, narzekanie.
Proszę sobie przypomnieć, pani Sheppard. Po wypadku brat bliźniak Johnny'ego trafił do rodziny zastępczej. Jakie było nazwisko tej rodziny?
Poprosiłam ich o telewizor, wie pani. Powiedzieli, że nie ma pieniędzy. Szkoda. Lubię telewizję.
<laughs>
Miała pani syna o imieniu John, a John miał brata bliźniaka.
Gdzie moje lekarstwa? Pora, żebym je wzięła.
Pamięta pani Johna?
Mój Johnny to dobry chłopak, wie pani.
Wiem, co się stało na placu Carnaby. Pamięta pani?
Na placu Carnaby? Zdaje się, że mieszkałam tam dawno temu. Nie mieliśmy wtedy pieniędzy, wie pani. Radziliśmy sobie jak mogliśmy.
Myślę, że pani syn ma kłopoty, pani Sheppard. Robił bardzo złe rzeczy. Muszę go odnaleźć. Rozumie mnie pani?
Złe rzeczy, mówi pani? Nigdy mnie nie odwiedził, uwierzy pani. Przez 10 lat nigdy. Nie wolno zapominać o matce, prawda?
Pani drugi syn, pani Sheppard, bliźniak Johna. Jak miał na imię?
Jaki drugi syn? Nie mam drugiego syna. Nigdy nie miałam dzieci.
Co ty gadasz, kobito?
Pani Sheppard, pani syn może mieć związek ze sprawą morderstw. Może będzie pani wiedziała coś, co pomogłoby w śledztwie.
Jest pani tu nowa? Gdzie moje lekarstwa?
Wysoki stadion Alzheimer, czy mi się wydaje?
Nie dostaje pani często kwiatów, pani Sheppard.
Nie, ale lubię. Syn wie, że kocham kwiaty. Na pewno mi przyniesie.
Pusto? W ogóle fajna ta. O?
Czy to są pani dzieci, pani Sheppard?
Fajny ten. Troszkę rany.
John i jego brat? Czy to oni?
To są dobrzy chłopcy. Ich ojciec nigdy się nimi nie opiekował. Ciągle tylko pił. Nie mieli łatwego życia, wie pani.
No, pamiętam z retrospekcji. Jak kazał im wypieprzać.
Chyba działa. Przypomina sobie pewne rzeczy. Muszę pokazać jej coś jeszcze.
Orchideę widziałem.
Ta kobieta musi być matką zabójcy z origami. Na pewno jest jakiś sposób, żeby sobie wszystko... Czy pani Sheppard rozmawia o swojej przeszłości?
Wszystko jej się teraz miesza. Czasem pamięta nawet najdziwniejsze rzeczy. Pewnie kiedy zobaczy coś, co jej o nich przypomina.
Szukam jej drugiego syna. Został adoptowany, to znaczy pewnie zmienił nazwisko. Mają państwo jakieś akta, pani Sheppard?
Nie, niewiele wiemy. Nic o jej rodzinie. Pewnie jeśli jej syn był adoptowany, to tylko ona może coś o tym wiedzieć.
A często ktoś ją odwiedza?
Jest tu 10 lat i pani jest pierwsza.
No nieźle.
Czasem, kiedy zauważy jakąś rzecz, to tak jakby odświeżała jej się pamięć. Może pani tak spróbować.
Dziękuję za pomoc. Jej dzieci uwielbiały origami. Może gdybym zrobiła dla niej jakąś figurkę.
To na pewno kwiat.
Mówiła, że uwielbia kwiaty. Ale jakie?
Jej dzieci uwielbiały origami. Może gdybym zrobiła dla niej jakąś figurkę.
Pamiętam, że przy tych ciałach cały czas była orchidea, więc to pewnie ona.
Jaka śliczna orchidea. Mój syn je uwielbiał. Hodowaliśmy je za domem. Kiedy John umarł, zasadziłam orchideję na jego grobie.
Okej. Cenna informacja.
Wraca jej pamięć. Nie przestawaj, zapamiętuj.
No, okej. Tam było bodajże psy. Nie to, a Madison. Ptaszek. Pies. <laughs> Ta kartka.
O, pani też umie robić takie małe pieski? Moi chłopcy uwielbiali origami. Nauczyłam ich je robić. John uwielbiał pieski. Zawsze wołał na nie Max. Max, Max, Max. Wszystkie o tym samym imieniu. Traciłam czas tłumacząc mu, że nie mogą się tak samo nazywać. A on zawsze nazywał te pieski Max. Zabawne, prawda? Rozpłakałam się, jak mi powiedzieli. Najpierw straciłam jedno dziecko, a teraz odbierali mi drugie dziecko, rozumie pani?
A ta rodzina zastępcza, pani Sheppard? Jak miała na nazwisko rodzina, która adoptowała braciszka Johna?
To byli bardzo mili ludzie. Poznałam ich, wie pani. Na początku chodziłam do nich odwiedzać mojego synka, ale później się rozchorowałam i już nie mogłam chodzić. Może myślał, że o nim zapomniałam? Pewnie pomyślał, że go już przestałam kochać.
Pani Sheppard, a imię? Jak miał na imię?
Ale ja go kochałam. Gdyby wiedział, jak ja za nim tęsknię.
Proszę cię, Ann, imię. Jak miał na imię?
Podejdź, dziecko.
Przecież ona już siedzi przy tobie. Coś skumała.
No. Co to za ruch szczęką był? Kolejny odcinek zrobimy już następnym razem. Ten odcinek zrobimy już kolejnym razem. Zgaduję, że to pewnie będzie, tu już wiadomo, że to jest ostatnia próba. Ale jedną próbę mamy niezaliczoną, więc nie zdobędziemy wszystkich tych danych. W każdym razie w kolejnym odcinku zobaczymy ciąg dalszy. Coś czuję, że powoli, że już prawie zbliżamy się do końca. Madison odkryła chyba imię tego drugiego syna. Tylko że teraz pytanie, bo Norman, ciekawe kiedy on będzie w końcu sprawdzał dowody, albo może po Ethanie chyba. To najwyżej wtedy ogarniemy. I spróbuję Normanem zdobyć miejsce, gdzie jest Sean. Mam nadzieję, że się uda. W każdym razie dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku Heavy Raina. Hej!